A więc cześć, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na kanale z farmy, na kanale oczywiście Farmer z Wielkopolski. No i witam wszystkich serdecznie Was w kolejnym filmie właśnie z farmy, jak już było mówione, że wczoraj, czwartek, dla Was opublikowałem film z hodowli królików i na samym końcu jeszcze przyszedłem do hodowli kur. No i dzisiaj tylko i wyłącznie kury, bo w dzisiejszym filmie właśnie opowiem Wam o planach nadchodzących wakacji właśnie tegoroczne. Nie dość, że w tym roku już szkoła się kończy, w moim już wieku i tym bardziej chodzenia do tej szkoły uszczęszczania, więc już kończę w tym roku. No co, plany jak plany, ale no troszeczkę sobie poopowiadać, abyście wiedzieli też na kanale, co przez ten czas będzie się działo, bo wczoraj opublikowałem dla Was długiego posta, więc jak ktoś jeszcze nie widział, nie czytał, to zapraszam serdecznie na kartę społeczną, żeby odczytać i sobie sprawdzić, co tam mniej więcej o tym wszystkim będzie się między innymi też <clears throat> działo. Więc ja Wam zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. Ten film, który dla Was dzisiaj nagrywam w piątek po południu, to również go dzisiaj na kanale w piątek zobaczycie o godzinie 18, więc serdecznie zachęcam do bycia teraz na bieżąco z każdym nowym dniem. No i co, na samym wstępie też pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza i udostępnienia innym, a także zapraszam na kanały, które są standardowo wymieniane, jak i też zadawanie masy pytań do Q&A, więc serdecznie zachęcam do tego wszystkiego, co i jak. A ja bez żadnego przedłużenia już, moi drodzy, rozpoczynam opowiadanie, co mniej więcej w tym roku w wakacje się na farmie przede wszystkim odbędzie. A więc tak, co jak co. Wczoraj opublikowałem dla Was posta, więc jak ktoś jeszcze nie widział, to naprawdę zachęcam do przeczytania, bo post jest dosyć długi, więc tam pewnie z 5 minut czytania Wam zejdzie, jak niecałe 10, bo ja pisałem ten post właśnie prawie 10, niecałe 15 minut, <clears throat> bo tak mi akurat zajęło. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o farmę w tym roku w wakacje, bo przed wakacjami miało to wszystko się odbyć, no niestety brakowało czasu i kompletnie za to się przede wszystkim też nie brałem, więc miejmy nadzieję, że i tym razem wakacje, gdzie będzie nieco więcej czasu, to wiadomo, praca, nie praca i takie tam praca na farmie i poza farmą również, więc to wszystko tutaj na kanale będziecie, moi drodzy, widzieć. Plan na tym roku, wakacje, nie dość, że szkołę ukończę i tak dalej, i tak dalej, bo za tydzień w piątek o tej porze to już będą w sumie już wakacje.
się rozpoczną. No i w tym roku wakacje zamierzam zbudować tak. Nowy kurnik na 25 kur, bo te 30 kur to jednak będzie troszeczkę za duży kurnik póki co na tej działce, którą tutaj mam i na tym wybiegu. No jednak zbuduję ten kurnik na 25 kur, no bo jednak myślę, że na 25 kur to jakoś tako mniej więcej wyjdzie, że dzięki temu wszystkiemu tutaj, moi drodzy, będzie ten kurnik budowany i stawiany, no to te właśnie tutaj kurnik na te 25 kur myślę, że powinien tutaj na spokojnie wystarczyć póki co. Jeżeli będzie brakować, to wiadomo, kurek się dokupi, więc tak czy inaczej będzie to wszystko pięknie, mam nadzieję, wyglądać. No więc jeżeli chodzi o ten kurnik, to będzie budowany. Kurnik przewiduję gdzieś budować w lipcu, mniej więcej gdzieś może jeszcze przed żniwami, w zależności od tego, jak tutaj mi pięknie wyjdzie z czasem, żeby na to wszystko tutaj zająć czas budowy i tak dalej, bo w jeden dzień wiadomo, wszystkiego się nie zbuduje na raz. No i spoza kurnika, którego będę jeszcze budował, to będą nowe klatki dla królików, bo w wczorajszym filmie ze sprzedaży, ile zarobiłem na królikach na targowisku, jeszcze opowiadałem, że będą nowe klatki. No i te nowe klatki, bo gadałem o tym już dawno, o kurniku zresztą też, więc no moi drodzy, jeżeli chodzi o wakacje w tym roku, to nie dość, że pracowite, to jeszcze kurde oporowe, więc no naprawdę będzie się przede wszystkim tutaj działo na bieżąco, dzień przy dniu, więc to jest to, co najważniejsze. Również tutaj, moi drodzy, te nowe klatki, bo wakacje, jak dobrze wiecie, na początku teraz wam chciałem powiedzieć, że wakacje w tym roku będą nowe rasy hodowli królików, więc no będę przechodził w rasowe pomału króliki. No te, które będę miał, to też mieszańce będę hodował cały czas, tylko że w tym roku wakacje tym bardziej chcę rozpocząć nową hodowlę królików i to będą rasowe tym bardziej. Też od młodych zacznę, gdzieś po jakichś tutaj będę ludziach szukał, jak ktoś coś będzie hodował, no to po zbudowaniu pewnie klatek dopiero rozpocznę hodowlę królików rasowych. Nie mówię, że jakoś mega dużo czy coś, ale ze 3 rasy to na pewno zawitają wakacje. A jakie to jeszcze do tych ras będę powracał, no i będą zresztą jeszcze z tego filmy i tam vlogi na kanale, więc jeszcze do tego wszystkiego się powróci. No to te nowe klatki, które będę budował, no to mam zamiar budować dwie klatki. Jedna będzie klatka sześciokomorowa, a druga klatka, która będzie budowana również, no to myślę, że będzie albo trzykomorowa, to tak jak jest ta pierwsza, albo jeszcze może dodatkowo sześciokomorowa, żeby na ilość tych królików jakoś pomyśleć, żeby jeżeli by się okazało, że kupię samiczki i samce i samiczki byłyby zakocone i bym widział, że szykuje się wykot, to już bym wolał się rozejrzeć, żeby te klatki były nieco większe co do budowy i do zbudowania. No żeby też miały przede wszystkim miejsca na latanie, nie tylko i wygodę, żeby nie było, że jest klatka zbudowana metr na metr czy mniej niż metr, więc no na pewno takie rzeczy Nie będę starał się robić. No i oczywiście w wakacje w tym roku jednak po bardzo długim okresie czasu rozpoczniemy hodowlę, moi drodzy, rozpocznę hodowlę kaczek rasy Pekin, o którym też bardzo, bardzo dużo było wspominane, więc no jednak się doczekacie w wakacje tych nowych nabytków. Więc no naprawdę nie dość, że będzie ich przybywać, to jeszcze trzeba w to inwestycje włożyć, więc no wiadomo, że to szybko na raz się nie zrobi. Kaczki, na to wszystko przyjdzie czas, bo w ciągu jednego dnia nie będę w stanie aż tylu zakupów narobić, więc no przede wszystkim na to będę chciał zwrócić szczególną uwagę. No i również, żeby to się przede wszystkim mogło na spokojnie udać, więc no co jak co, ale no naprawdę rozwój farmy w tym roku już naprawdę będzie ruszył na dobre, jeżeli chodzi o okres wakacyjny. Po wakacjach także zobaczcie, jak to będzie to wszystko wyglądać, więc również z tym wszystkim będzie się pomału coś tam działać, więc no miejmy nadzieję, że farma do końca tego roku coś tam ruszy już na dobre, że inwestycje pójdą, że oczywiście na te inwestycje się zarobi i tak dalej, i tak dalej, więc no zobaczymy tak naprawdę, co z tego wszystkiego nam jeszcze wyjdzie, bo czasu mamy jeszcze dosyć sporo. No jak do wakacji, no to już ostatni tydzień szkoły, no w poniedziałek i tak nie idę, tylko idę teraz we wtorek, bo na egzamin praktyczny zawodowy, kończący szkołę zawodową z 3 lat, więc no na to również się muszę stawić. No i zaś resztę wolnej, bo dopiero w piątek zaś na zakończenie roku się przyjdzie, więc tym bardziej będzie tutaj możliwość. No i moi drodzy, najnowsza inwestycja, jaką będę chciał również włożyć, ale to już będzie gdzieś pewnie pod koniec wakacji, to zamierzam rozpocząć i spróbować rozpocząć hodowlę kóz. Myślę, że będą kuski i koziołki, ale to zobaczymy na razie, bo na tym też jest dosyć duży interes i właśnie żeby to wszystko rozpocząć, założyć i zbudować oczywiście miejsce, żeby było przeznaczone do każdej z tych hodowli. No to naprawdę z tym wszystkim będę chciał co zrobić, no to miejmy nadzieję, że również wypadnie, ale to już to będzie temat osobny, liczący, więc póki co powiem wam tylko to, co jest i to, co właśnie chcę zbudować w tym roku. Wakacje, ja będzie dużo czasu, bo powinno się tego czasu coś znaleźć dla siebie, żeby coś między innymi pogrzebać na farmie i tak dalej, i tak dalej, więc miejmy nadzieję, że to wszystko pięknie wyjdzie zgodnie z planem, tak jak mówiłem na niektórych filmach, a jednak musieliście czekać, no i jednak wakacje na spokojnie z tym wszystkim ruszymy. A czy będzie pogoda, nie pogoda, to coś tam się będzie, myślę, żeby coś podziałać, żeby w wolnym czasie coś takiego mniej więcej, drodzy widzowie, porobić. No i z tego wszystkiego, jeżeli chodzi o te hodowle zwierząt, no to byłyby 4 hodowle zwierząt, no bo tak dochodzą kury, króliki te nowe rasy, kaczki rasy Pekin i tylko i wyłącznie na razie tylko ta rasa Pekin będzie. No i oczywiście hodowla kóz, bo wszystkiego po trochu chcę spróbować, przede wszystkim zobaczyć, jak to się hoduje, Jak to mniej więcej będzie mi wyglądać, czy będzie mi się to widziało, czy też nie, no to już będę widział sam po sobie po jakimś czasie. Czy będę z tego zadowolony również, czy też nie, no to wiadomo, że na to też przyjdzie pora, żeby troszeczkę o tym zaś omówić tutaj dla Was na kanale, żebyście też widzieli, żebyście słyszeli i widzieli moją decyzję, na którą zazwyczaj będę mówił. Pewnie będą pozytywy i negatywy, więc no w zależności od tego wszystkiego, co tak naprawdę się w tym wszystkim ułoży i się złoży, żeby to miało ręce i nogi. Więc no, miejmy nadzieję, że to wszystko pięknie wyjdzie tak jak należy. No i oczywiście w wakacje i już właśnie od tego filmu wczorajszego, który wleciał na kanale, no to wakacje również w okresie wakacji od 21 czerwca do 1 września tego roku będę chciał robić takie daily non-stop, że bez żadnej przerwy, że będą i filmy short się pokazywać co jakiś czas, kilka razy w tygodniu, filmy i vlogi jako maraton i daily, żeby to było pomieszane z tym i z tym. No, żeby przez wakacje powstawiać jak najwięcej nowych filmów i vlogów, żeby przez ten czas, co były te przerwy nieraz i nie było w ogóle filmów, to żeby przez okres wakacyjny ponadrabiać zaległości, żebyście widzieli, co tak naprawdę się dzieje. Więc no co do reszty szczegółów, to jeszcze będę do tego mówił, bo troszeczkę tego opowiadania jeszcze przy tym <clears throat> będzie, więc nie ma czego się tak naprawdę też dziwić, więc co i jak, ważne, żeby też to się mogło pięknie złożyć z tematem tak jak powinno być, więc jak przyjdą żniwa, przyjdzie czas żniw pracami przed żniwami i pracami pożniwnymi, no to również będzie temat osobny na kanale, więc również o tym wszystkim się, drodzy widzowie, dowiecie, kiedy to nastąpi, bo wiadomo, że do żniw to jeszcze troszeczkę czasu również zostało. Wiadomo, czas bardzo szybko leci, więc nie ma czego się spodziewać, że tak wygląda, a nie inaczej, więc no ważne i to, że szkoła ukończona będzie i <clears throat> oczywiście też będzie można w końcu więcej mieć czasu dla siebie, nie dość, że do roboty na początek i dopiero po robocie, jak się będzie wracać, no to się będzie zaczynało coś tam się grzebać, żeby tutaj pomału coś tam się stawiało, robiło i żeby nie było, że nic takiego nie ma, bo tego już nie będę chciał robić, więc no miejmy nadzieję, że to wszystko pięknie wyjdzie tak jak należy. No więc drodzy widzowie, jeżeli chodzi o ten film, to myślę, że to będzie na tyle w pierwszym dniu opowiadania. W kolejnym filmie z farmy myślę, że w niedzielę albo dopiero w poniedziałek powrócę do tematu jeszcze co i jak będzie budowane i co będzie jeszcze stawiane i co innego. No bo jednak tych inwestycji troszeczkę jest, więc zanim się zrobimy jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, to jednak tego czasu również będzie potrzeba, aby zakwalifikować i mieć tego czasu naprawdę sporo, więc nie ma czego się obawiać. Więc ja Wam serdecznie dziękuję z tego miejsca za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to łapeczka w górę, komentarz, udostępnijcie innym, wpadajcie też na kanały, które są standardowo wymieniane. No i zapraszam również do zadawania pytań do Q&A, bo może w wakacje uda się to Q&A nagrać, więc no zobaczymy tak naprawdę, co z tego wszystkiego nam wyjdzie. No i oczywiście aktywność, żeby była dosyć duża. Również będę mega zadowolony, jeżeli ten film będzie miał powyżej 10 łapeczek w górę, jak i pod każdym nowym filmem czy vlogiem, no bo jednak ta aktywność dużo większa będzie sprawiała więcej mocy do nagrywania i tak dalej, i tak dalej, więc co jak co, ale naprawdę świetnie by to, myślę, żeby to wyglądało, więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć!